Cześć. Nazywam się Renata Bartnikowska i prowadzę takie miejsce, które się nazywa RozWojownik, a razem ze mną jest Paweł.
Witajcie.
Paweł Bartnik z Wibroniki. I chcieliśmy Was dzisiaj zaprosić na wyjątkowy warsztat, warsztat o wewnętrznym dziecku, który robimy już po raz kolejny.
Słuchajcie, zdaliśmy sobie sprawę jeszcze bardziej i jeszcze głębiej po kilku edycjach tego warsztatu, jak bardzo to jest ważna materia, jak bardzo jest istotna w naszym życiu relacja z naszym wewnętrznym dzieckiem i rodzaj tej relacji, jak ona ogromnie wpływa na nasze życie, na to, jak my funkcjonujemy z innymi osobami, jak my funkcjonujemy z samym sobą i w ogóle w społeczeństwie i w codzienności, jak radzimy sobie z problemami, bądź czy sobie z nimi nie radzimy.
Innymi słowy, nasza historia lubi szukać sposobu, żeby się dokończyć. Nasze zranione dzieci, nasze momenty, rany, które są nieuleczone, będą wpływały na nasze życie, trochę prowadząc nas szukając rozwiązania. I jeśli chcielibyście, żeby w waszym życiu coś się zdarzyło inaczej, żebyście w końcu trafiali na właściwych partnerów, żeby w waszej pracy w końcu towarzyszyło wam poczucie, że macie prawo, że zasługujecie, że jesteście godni miłości, to czasem warto wrócić do przeszłości i poszukać, kto nas zawiódł, co nas bolało i spróbować wyjść z tych sytuacji. My wiemy, w jaki sposób to zrobić. <laughs> Chcemy Was zaprosić do takiego doświadczenia, w którym będziemy spotykać się ze swoją historią, opowiadać ją sobie, dzielić się nią z innymi, w której będziemy też medytować i szukać takich dróg, które mają szansę Was wesprzeć i tamte historie zamknąć, po to, żebyście w nowym życiu byli, znaczy w aktualnym życiu mogli występować z poziomu dorosłej osoby, która nie ma tego ogona przeszłości za sobą i tych ran na wierzchu.
Zadawaliśmy sobie pytanie, komu chcemy ten kolejny warsztat dedykować i tak naprawdę ten warsztat jest dla każdego, zarówno dla tych ludzi, którzy wiodą bardzo szczęśliwe życie w zgodzie z sobą samym, dlatego że ponowne połączenie się i ponowny kontakt z wewnętrznym dzieckiem jakby utwierdzi ich jeszcze bardziej w ich radości, w ich harmonii i pozwoli wejść na nowe etapy ścieżki rozwojowej.
Ale przede wszystkim ten warsztat dedykujemy wszystkim tym, którzy nie mogą na co dzień znaleźć tego ukojenia, którzy cały czas w jakiś sposób żyją w obecności traum z przeszłości, lęków, jakiejś takiej niepewności, nerwowości, którzy mają za sobą bardzo ciężkie przejścia i którzy nie są skomunikowani z tym wewnętrznym dzieckiem, a nawet jeśli je w jakiś sposób przeczuwają i odczuwają, to jest tam wiele łez, wiele bólu, wiele jakiejś goryczy. Szczególnie dla tych osób ten warsztat jest dedykowany, żebyśmy wspólnie mogli dotrzeć do takiego miejsca, kiedy ukoimy wewnętrzne dziecko.
Smutku.
Taki jest tytuł tego warsztatu i ten tytuł zostaje, ponieważ on najbardziej oddaje cel i istotę tego, czym się będziemy tutaj zajmowali. W związku z tym, słuchajcie, przede wszystkim zapraszamy Was wszystkich do bardzo głębokiej podróży do wnętrza siebie w tym warsztacie. Na pewno w tej podróży będą chwile i miłe, i będą te bolesne, ale ponieważ będziemy przez te chwile przechodzili razem, to będziemy się czuli pewnie, będziemy się czuli bezpiecznie i w takim towarzystwie i z taką wspólną siłą będziemy mogli podołać tej zmorom przeszłości tak naprawdę.
Będziemy pracować przez 6 tygodni. To się może wydawać długo i dużo, ale nasze doświadczenie pokazuje, że to jest potrzebny okres na to, żeby taki proces przejść. Przez te 6 tygodni będziemy się spotykać. Pierwsze spotkanie nasze to będzie takie wprowadzenie. Pokażemy Wam, jak pracować, co jest dla Was potrzebne, żeby ten proces Wam służył, w jaki sposób korzystać, sięgać po nasze wsparcie. Kolejne 4 spotkania to będą spotkania z kolejnymi etapami rozwojowymi, ponieważ my jako ludzie nabywamy stopniowo pewne umiejętności i pewne rzeczy w naszym życiu powinny się zdarzyć, żebyśmy mogli czuć, że dorastamy, że się rozwijamy prawidłowo. Dlatego przez te 4 spotkania będziemy się spotykać z innymi obszarami zranień i naszych trudności.
I też wiekowo, prawda? Z podziałem na...
Tak.
Bo te etapy rozwojowe odbywają się w pewnych konkretnych okresach wiekowych dla każdego z nas. I tak to też podzieliliśmy.
No i ostatnie spotkanie będzie zamknięciem procesu, asymilacją tego doświadczenia. To będzie też czas na to, żeby jakieś rzeczy zrobić. Nie będziemy pracować codziennie, ale my się będziemy z Wami spotykać w taki sposób, że jednego dnia będziemy Wam proponować pewne treści. Będzie webinar, w którym my będziemy Wam opowiadać i o tym, co się tam powinno zadziać w danym okresie. Będziemy Was zachęcać do wykonania pewnych ćwiczeń i na ich wykonanie będziecie mieli tydzień.
Końcem pracy dla tego okresu będzie medytacja, która jakby pozwoli Wam tę fazę okresu rozwojowego zamknąć, zasymilować i przejść do kolejnego etapu.
No, co jest jeszcze ważne, dodam, że w ciągu tego tygodnia, kiedy będziecie pracowali nad przygotowanym materiałem, jesteśmy oczywiście do Waszej dyspozycji. Nie zostajecie sami, jesteśmy w zamkniętej grupie, gotowi na to, żeby odpowiadać na Wasze pytania, żeby pomagać Wam w takich chwilach, które będą dla Was trudne.
Nasze doświadczenie pokazuje, że nawet warsztat online potrafi pracować bardzo głęboko, bo moje doświadczenie jest takie, że dobrze jest pracować w głąb, a nie w szereg. To znaczy nie chodzi o to, żeby zrobić bardzo dużo, ale żeby to, co tutaj będziecie mieli od nas jakoś podane, żeby rzeczywiście z tym się spotkać, żeby znaleźć taki czas i taką przestrzeń, w której moglibyście wykorzystać te wszystkie narzędzia, które będziemy dla Was mieli, czyli wsparcie grupy, korzystanie z webinarów, wykonywanie ćwiczeń, które będziemy Wam proponować i medytację. Wykonanie tych wszystkich ćwiczeń wymaga od Was jakiegoś czasu, jakiejś Waszej szczególnej wrażliwości, bo to też będą czasem pytania, które będziemy zadawać, mogą być jakoś trudne dla Was, więc będziecie mieli na nie tydzień, <laughs> bo wiemy, że to wymaga trochę czasu. Takiej emocjonalnej przestrzeni i też fizycznej, czasowej.
No, myślę, że zaciekawiliśmy Was wystarczająco i też w jakiś sposób zainspirowaliśmy do tego, żeby przede wszystkim poczuć siebie i poczuć w sobie, czy chcecie sobie na te pytania odpowiedzieć, czy chcecie załatwić jakieś sprawy z przeszłości, które czasami jak ten zły sen gdzieś ciągną się za nami. Jeśli tak, to jest to właściwe miejsce. Zapraszamy serdecznie. No i do zobaczenia w trakcie warsztatów.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.